Mydło mam wziąć do ręki, myć obie nogi, głowę i szyję. Ratunku, ja tego nie przeżyję.
Wiem, że masz piękne imię, Tomaszek, ale wie, ale mama cię woła Tomaszek Brudasek. Toż Pan Jezus się przestraszy, gdy takiego brudasa zobaczy. Anieli ci dadzą mydło, grzebień, wodę, a ty szybko popraw swoją urodę.
Gotów jestem umyć twarz i uszy, bo chcę do Betlejem wyruszyć, a że mocne to postanowienie, włączę się w kolędowanie. Oj, maluśki, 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 kiejby rękawicka, albo litys jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj. Czy nie lepiej by tobie, by tobie śpiewać było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj.